O, chyba jestem, tak? Jestem? Jestem. Czekaj, szybka, szybkie zerknięcie tutaj na podgląd. Czy mnie jaśniutko, ładnie i bez problemów. No. Tylko pokażę tutaj zupkę jeszcze raz z bliska, o ile się da. Ojej, nie. Zbyt ją prześwietla. Ale widziałaś, Bubu, jak to wygląda na zdjęciu, prawda? O. Spróbuję sobie wpierw bez. Mm. Trochę za mocno wystygła. Ale sos ją podgrzeje. No i zaczynamy, żeby nie zwlekać już więcej. Jest post w mordę. Dobra. Aha, nie wstrząsnąłem go w sumie. Zrobię coś takiego. O, żeby jak najmniej płynu było na tej łyżeczce. Kotek. Kot się skrada tu do mnie. Jaki gęsty. Zapomniałem, że to jest stołowa. Mówiłem, że całą łychę dam. Nie, wiesz co, nie będę przesadzał. Zobaczę na razie ile. O. Tyle. Chociaż to jest, to jest prawie cała łycha wyszła. Bo się roz, roz, rozpłynął po tej łyżeczce. Był taki gęsty, że jak go nalewałem jeszcze zanim się tam ob-, mm, rozłożył <laughs> na tej łyżeczce, to wyglądało, że jest mniej, ale dużo go jest. O Jezu, dużo go jest. Boję się. Powiem ci, Bogu, że się boję. No dobrze. Dużo makaronu. Bierzemy. Ojej. Oj, nie. Czu, czuć, że ten zapach pomidorowej zupy jest, ale został gdzieś na, na, na czwarty, piąty plan przesunięty, bym powiedział. Na pierwszym planie jest takie tutaj, jakby ktoś do tego taki drewniany zapach, taki żywiczny, bym powiedział, coś takiego może. No i ekstrakt taki, i ta popielniczka też, ta popielniczka, taki zapach taki jakby czegoś spalonego, o, o. Spalonego drewna w sumie, o, tak bym to opisał, połączył te akcenty. Mm. Nieprzyjemnie. Uff, boję się, boję się. Dobra, lecimy. Kurwa! Ale w usta napierdala. Jakie niedobre. Kurwa, w smaku to jest tragedia.
Uderza w język i gardło. O w kurwę. O zes, oż w kurwę jebaną. Mm. Zupa straciła swój smak zupełnie. Kurwa, te usta. Już z nosa leci. Kurwa. Gardło teraz dostaję. Gorzej niż ta bomba, zdecydowanie. O, te usta. Chyba już trochę przywykły te usta, ale... Kurwa, jakie to jest okropne. Kurwa. Oj, zaczyna mi się blok. Zaczynają się żyletki w chuj. O kurwa. Dobrze, muszę na szybkość ją teraz wziąć, bo zaraz tego nie zjem. Fuj, jak boli, kurwa, język. O ja pierdolę, to jest pojebane. Kurwa, już mam blok, już za późno. Kurwa. To jest tragedia. Łzy w oczach. Kurwa. Kurwa, ale w mordzie boli w chuj. Niedobrze, nie, już mam bloka. Już nie jestem w stanie tego jeść. Ech. Dobrze, że na brzuchu jeszcze nic nie czuję. No kurwa, jest coraz gorzej. Kurwa, kurwa.
To jest tragedia. Nie, nie dam rady. Na brzuch czuję, że schodzi. Muszę się poratować mlekiem już w trakcie. Inaczej tego nie skończę. Kurwa, przesadziłem z tą ilością. Kurwa. Kurwa. Nie, nie mogę. Kurwa, nie mogę. To jest tragedia. Psychicznie to ja już leżę i kwiczę. Bombę lepiej zniosłem psychicznie. Tutaj nie będę gadał, że myślałem, że będzie gorzej. Kurwa. Tu jest kurwa gorzej. Na brzuch schodzi w chuj. Nie, przepraszam, bo ja tego nie jestem w stanie skończyć, kurwa. Kurwa, jak schodzi na brzuch.
Nie, kurwa, pas. Na mordzie już w miarę ogarnięta, ale na brzuchu się teraz zaczyna masakra. Będę zdychał. Okej. Dobra, już tyle tego mleka wystarczy. A potem odruchu bełtowym jakby nieco lepiej. Coś mi pali lewe oko lekko, czyżbym dotknął? Przy lewe oko, przepraszam, prawy, przy prawym oku, przepraszam. I brew, lewa. Mm. Mm. Typowo pali. Coś musiałem nie tak zrobić. Dobra, chyba brzuch się stabilizuje w miarę. Boli, ale się stabilizuje. O. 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 O kurwa. No, pali mnie przy, w okolicach oczu. Coś jest nie tak. Dobrze, że nie same oczy. Dobra. Muszę uspokoić oddech. Już więcej nie pić przede wszystkim. Jakaś nowa fala bólu zaczyna się na ustach. Pewnie dlatego, że tak oddycham głęboko. Popiłem tym mlekiem teraz w sumie. Ale musiałem brzuch uratować. Muszę się uspokoić. No brzuch boli. Strasznie. Znaczy strasznie. Zaczyna boleć. Strasznie. Dobrze było. Muszę iść na kibel i ci to wyślę, bo ból już. Wyszła największa ekspresja minęła. Mam, tak mi się wydaje. To się zacznie po prostu zwijanie i cierpienie chyba zaraz. Mhm, tak może być. Dobrze, już. Papa bubu.